Witajcie, kłaniam się Wam nisko. Dzisiaj zagramy jeden z najbardziej rozpoznawalnych riffów wszechczasów, grupa Animals. Choć pozornie riff wydaje się dosyć łatwy, to jak za chwilę się przekonacie, takim nie jest. Choć mamy tutaj cztery chwyty podstawowe i jeden taki troszeczkę trudniejszy barré, także ostrzegam zawczasu, to w prawej dłoni troszeczkę się dzieje i jest to na pewno nie lada wyzwanie. Życzę Wam powodzenia, zapraszam do lekcji. Najpierw przegrajmy sobie chwyty, jakie w numerze będą się zawierały. Cztery pierwsze zupełnie podstawowe, A-moll, dalej C-dur, kolejny chwyt D-dur i do tej grupy jeszcze zaliczymy E-dur. No i na deser zostawiłem najtrudniejszy chwyt. Jest to chwyt F-dur uproszczony z mini barré. Mini barré, ponieważ musimy przycisnąć równocześnie strunę E jeden i H dwa na pierwszym progu palcem pierwszym. I to nie jest zbyt prosta sprawa, zwłaszcza jeśli ktoś nie miał nigdy do czynienia z tego typu akordami. W ten sposób odpowiednio dalej palec drugi wędruje na strunie G trzy, drugi próg, i palec trzeci, trzeci próg, struna D cztery. Możemy sobie tutaj nieco pomóc na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest mocne dociśnięcie kciukiem gryfu z tyłu. Tak? Tak jakbyśmy chcieli tutaj jakieś imadło yy, wkręcić w ten nasz gryf. Ale drugi sposób, jeszcze bardziej skuteczny, zwłaszcza tutaj dla osób początkujących, to jest stworzenie takiej jakby równoważni. O co chodzi? Prawa ręka nam tutaj zwisa na pudle, ale jednocześnie dociska te pudło. Tutaj jakbyśmy chcieli do tyłu te pudło tutaj wcisnąć. I lewa ręka robi to samo, tylko że w drugą stronę. Tak? Także wyobraźmy sobie, że chcemy tutaj gitarę w połowie złamać, tak? Czyli Naciskamy obydwie, obydwie strony. Tutaj działa nam w lewej ręce biceps, mięsień kciuka i wtedy możemy uzyskać ten chwyt naprawdę stabilny. Kolejną sprawą jest praca prawej dłoni, ale zabieramy się za nią dopiero jak porządnie chwyty wyćwiczymy, ponieważ no jednak się tutaj troszeczkę dzieje, mimo pozorów, mimo tego jak widzieliście, jak to się wygrywa, no to jednak musimy tutaj się nieco skupić. Złapmy jakiś jeden chwyt, niech to będzie chwyt, który kawałek rozpoczyna, A-moll. Na razie nam on wystarczy, ponieważ na innych akordach będziemy działali na identycznej zasadzie. A więc pierwsza rzecz, jaką musimy wykonać, to zagranie struny basowej danego chwytu, czyli w tym przypadku będzie to struna A pięć, ale po zagraniu struny musimy oprzeć się kostką o strunę niżej położoną. W ten sposób. Także kostka opiera się o strunę D cztery teraz. Kostkę dosyć mocno trzymamy, ponieważ ten dźwięk musi być dosyć wyraźny. Mówię o tym, ponieważ teraz musimy wykonać technikę, która wygląda tak. Nazywa się to arpeggio i jest to wstęp do techniki sweep picking. Gitarzyści elektryczni bardzo często tą technikę wykorzystują. Trudna dosyć technika. Czyli skończyliśmy na strunie D cztery, na tej strunie się opieramy i teraz musimy nieco poluźnić chwyt, tak? Czyli kostka lekko musi nam w dłoni w tych dwóch palcach leżeć. I teraz schodzimy D cztery, G trzy, H. Czyli na samym końcu struna, kostka opiera się o strunę E jeden. Tak? Swobodnie opada na dół. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Kolejna kwestia. Już kostkę przyciskamy troszeczkę mocniej. Będziemy wykonywali ruchy naprzemienne. Struna E jeden, H dwa i G trzy. Góra, dół, góra. Ważne, żeby te ruchy były naprzemienne, a nie tylko w jednym kierunku, ponieważ jest w mojej ocenie, może ktoś się nie zgadzać, ale według mnie jest całkowicie inna dynamika brzmienia. Samo brzmienie po prostu się też zmienia.
Czyli podsumujmy. Struna basowa mocno, dynamicznie do dołu. Opieramy się o strunę niżej położoną. Teraz technika arpeggio, czyli kostkę lżej trzymamy i wykonujemy trzy szarpnięcia do dołu. Teraz kostka wędruje od dołu i naprzemienne szarpnięcia. Raz, dwa, trzy. Wiemy już, jak technicznie szarpać struny. Teraz zajmijmy się rytmiką samą. Może najpierw przegram z liczeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok? Czyli wolniej. Pierwszy dźwięk. Będziemy sobie liczyli do sześciu w każdym takcie. Raz. Teraz na dwa musimy zagrać dwa dźwięki. Dwa. Następnie trzy. I teraz od dołu. Cztery, pięć, sześć. Prosta sprawa. Zaczynamy od wolnych temp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I później tempo sobie stopniowo zwiększamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aż dojdziemy do na przykład takiego tempa. Tak? I weźmy już teraz, podłóżmy sobie konkretne chwyty. Zestaw, który nas teraz interesuje, to chwyty do wstępu. Mamy kolejno A-moll, C-dur, D-dur, F-dur, A-moll, E-dur, powrót do A-moll i jeszcze raz E-dur. No i każdy takt zagrajmy osobno z liczeniem, zatrzymując się na każdym z chwytów. A-moll. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz szósty dźwięk. Za każdym razem będziemy sobie liczyli do sześciu. Odrywamy palca drugiego i trzeciego, czyli struna G trzy jest pusta. Struna G trzy będzie grana pusta przez wszystkie chwyty, także jest to duże ułatwienie. I teraz mamy C-dur, to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dalej, takt trzeci, D-dur. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak? Tutaj już zaczęliśmy od struny D cztery i od struny D cztery zaczynamy też przy chwycie F-dur uproszczonym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dalej chwyt A-moll, już struna pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. E-dur. Od struny E sześć tym razem zaczniemy sobie. Raz, dwa, trzy i teraz od jeden. cztery, pięć i sześć. Powrót do A-moll. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i powtarzamy E-dur na końcu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Schemat, który teraz widzicie, pokazuje nic innego jak kolejność chwytów, które się w kawałku zawierają, jego budowę, a więc mamy wstęp, zwrotkę, później przygrywkę. Przygrywka to są te same chwyty, które mamy we wstępie, a więc na tym będziemy bazowali i za chwilę, kiedy dodam wokal, spróbujemy te wszystkie chwyty przegrać. Natomiast ja teraz przypomnę kwestie ważne, które pozwolą Wam dobrze ten kawałek rozpracować. Po pierwsze, uczymy się dobrze zmian chwytów, także bierzemy sobie wstęp i jedziemy kolejno. Po razie A-moll, C-dur, D-dur, F-dur, A-moll, E-dur, A-moll, E-dur. Po razie, aby te zmiany były szybkie. Dopiero wtedy możemy przejść dalej. Tutaj przypominam chwyt F-dur, dociskamy kciukiem do gryfu, stosujemy dźwignię, czyli tak jakbyśmy chcieli gitarę na pół złamać, tak, lewa ręka w lewą stronę, prawa ręka w prawą. To jest ta sprawa. Kolejna sprawa, musimy rozróżnić uścisk kostki na mocny i na lekki. Tak? Musimy się starać, żeby ta kostka nam nie wypadła. Pierwszy dźwięk mocny, kolejny dźwięki sweep picking, a więc, a więc kostkę trzymamy lekko i znowu przyciskamy mocno. Rozluźniamy, przyciskamy, rozluźniamy, przyciskamy. To musimy dokładnie nad tym się zatrzymać. Kolejna sprawa to rytmiczne granie z liczeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie możemy o tej rytmice za-, zapomnieć, bo często ten kawałek jest grany w ten sposób, że zagrałem jakiś tam dźwięk i swobodnie ta ręka leci do dołu bez żadnego składu, bez żadnego rytmu i nie brzmi to po prostu fajnie. Ostatnią sprawą jest łączenie lewej ręki z prawą i musimy teraz o tych wszystkich rzeczach pamiętać. Na początek możemy patrzeć na to, co się dzieje w prawej dłoni, natomiast stopniowo próbujmy od tego odchodzić, bo będzie nas to skutecznie rozpraszało, także możemy co najwyżej na lewą dłoń patrzeć. Spróbujmy teraz do tego zaśpiewać. Oczywiście najpierw wokalu nie podkładamy absolutnie, najpierw sama gitara, próbujemy.
There is a house in New Orleans they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy, and God, I know I'm one. Mam wrażenie, że moim wokalem nieco zniszczyłem ten kawałek, może nawet bardzo, no ale jest dla mnie cholernie trudny i no nigdy nie byłem wokalistą, ale nie o to tutaj w tym chodzi. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie. Jeśli macie pytania, komentujcie. Dziękuję na dzisiaj, pozdrawiam.